Tadziu, jesteśmy jednymi z najstarszych bieszczadników. Wiemy prawie wszystko o Bieszczadach, więc chyba mamy prawo powiedzieć, kiedy warto przyjechać w te góry.
Bieszczady są atrakcyjne nie tylko latem, kiedy większość odwiedza Bieszczady, ale szczególnie wiosną i jesienią. Wiosną przyroda budzi się do życia, natomiast jesienią koloryt tych gór stwarza takie napięcie, że warto w te góry właśnie w tym okresie przyjeżdżać.
Ale chcemy również Państwu powiedzieć, co odwiedzać latem.
No, przyroda budzi się w Bieszczadach już pod koniec lutego. Nabrzmiewają pierwsze pąki, potem marzec, rozkwit kwiatów, kolor zieleni bardzo intensywny, no i, i budząca się do życia przyroda wśród zwierząt.
No tak, ale pamiętasz, jak braliśmy narty i wyjeżdżaliśmy na Caryńskie, by poślizgać się na tych nartach po tych łachach śniegu, żeby po drodze zobaczyć tropy zwierzyny, zobaczyć, jak płyną potoki i fotografować, jak przebijają się kwiaty spod śniegu, jak wyglądają ciekawe myszy na płatach odsłoniętych ziemi.
No, spotkać można wtedy chmary łań, które przygotowując się do porodu wyglądają bardzo statecznie. Zaczynają skubać te pierwsze wychodzące zielone trawki spod tego śniegu, spod tych płatów śniegu. No i wtedy można spotkać już tropy pierwszych misi opuszczających gabry.
Ja mam takie zdarzenie, że wędrowaliśmy tak, takim potokiem przez Korodne i patrzymy się, a w jednym miejscu jest zbity śnieg, dosłownie ziemia zdeptana i tam zaobserwowaliśmy, że w potoku leży duży odyniec, który oczywiście padł przy walce z niedźwiedziem. A Po czym to było poznać, że niedźwiedź? Było tak rozdarta olcha na wysokości, no gdzie tylko mógł niedźwiedź łapą sięgnąć, więc wygląda z tego, że ten dzik musiał potężnie nacierać na tego, na tego niedźwiedzia, ale no niedźwiedź zawsze był jednak silniejszy od tego dzika i go w końcu położył. I tak prawdę mówiąc, rozglądaliśmy się wtedy, fotografując tego dzika leżącego w tym potoku, no ze strachem, czy gdzieś tam ten misiu na nas nie, nie napadnie, no bo w końcu żeśmy się dobrali do jego zdobyczy.
No, ale wędrując nie ma obawy, żeby spotkanie z takim niedźwiedziem było niebezpieczne, bo niedźwiedzie żerują w nocy o świcie, natomiast te wędrówki w dzień są zupełnie bezpieczne.
Wczesną wiosną, kiedy w górach śnieg zaczyna topnieć, woda z hukiem spływa bieszczadzkimi strumieniami i rzekami. W dolinach zaczyna budzić się życie, ale na połoninach leży jeszcze sporo śniegu. Na północnych stokach pozostanie nawet do czerwca. Jedną z pierwszych dobrze widocznych oznak wiosny jest kwitnący krzew wawrzynka wilczełyko. W marcu, kiedy wokół jest szaro, wzrok cieszą nawet pospolite podbiały czy lepiężniki rosnące koło drogi. Jako pierwsze pojawiają się rośliny zwane geofitami. Kwitną, zanim na drzewach pojawią się liście, korzystając, że światło swobodnie dociera do dna lasu. Jak rozpoznawać te rośliny, pokazał nam Tomasz Winnicki, przyrodnik z Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Najlepiej znane geofity to oczywiście śnieżyczka przebiśnieg i śnieżyca wiosenna. Przebiśniegi w Bieszczadach często rosną w wyżej położonych miejscach. Te spotkaliśmy aż na Przełęczy Wyżniańskiej. Najbardziej charakterystycznym kwiatem bieszczadzkiej wiosny jest jednak śnieżyca wiosenna. Zdaniem przyrodników jest dla Bieszczadów symbolem takim jak krokusy dla Tatr. W bieszczadzkich dolinach spotykamy całe łany tych kwiatów. Największe skupiska znajdziemy w okolicach Dwerniczka, gdzie utworzono rezerwat przyrody. Rosnąca w Bieszczadach śnieżyca jest wyjątkowa i różni się od tej występującej w innych częściach Polski.
Podgatunek wschodniokarpacki śnieżycy wiosennej charakteryzuje się taką prostą do obserwacji cechą. U osobników najbardziej dorodnych na jednej szypułce kwiatowej występują dwa, dwa kwiatki. Takiej cechy nie posiada śnieżyca występująca w Sudetach, w innych regionach.
Podczas wędrówek spotkamy też wiele innych kolorowych oznak wiosny, występujące licznie jak cebulica Klaudiusza, różne gatunki zawilców, żywiec gruczołowaty czy knieć górska. Możemy też zobaczyć gatunki wschodniokarpackie jak lulecznica kraińska. Wiosną wzrok cieszą nie tylko kwiaty. W maju zakwitają całe połacie karpackiej puszczy. Jeżeli wstaniemy rano na tle kwitnących drzew, możemy zobaczyć sarny, jelenie czy nawet żubry. Kwiecień i maj to doskonały czas na poznanie wnętrza karpackiej puszczy. My wybraliśmy się do rezerwatu Hulskie, gdzie można podziwiać ogromne okazy buków i jodeł.
Jest to chyba jedna z największych jodeł spotykanych właśnie tutaj na naszym terenie. No, jest to olbrzymie drzewo, które ma około sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu lat, wysokości czterdzieści do czterdziestu pięciu metrów. Trzech chłopów musi ją objąć, żeby obwód jej zmierzyć. No, a jeżeli chodzi o takie leśne pojęcie, ile to drewna jest, no około piętnastu kubików taka jodła ma na pewno, jak nie więcej. Jak przejeżdżamy koło takiego drzewa, a zwłaszcza koło tej jodły, to jest taki zwyczaj, że po prostu zdejmujemy czapki, kłaniamy się jej no, ze względu na jej wiek i ze względu na jej urodę.
Podczas naszych wędrówek odwiedziliśmy także Dolinę Caryńskiego. To miejsce wiosną wygląda niczym baśniowy park. Warto zatrzymać się w schronisku Koliba i z przełęczy zobaczyć jeden z najpiękniejszych widoków w Bieszczadach. Późną wiosną w Dolinie Caryńskiego można spotkać różne gatunki storczyków i inne charakterystyczne dla Karpat Wschodnich kwiaty, jak na przykład goździk skupiony.
Wczesna wiosna to dobry czas na odkrywanie śladów dawnych mieszkańców Bieszczadów, Bojków i Łemków, bo jeszcze drzewa nie puściły liści i wtedy dokładnie widać podmurówki starych chałup, jakieś tam cerkwiska, a później jak przykryje to bujna przyroda, to tego w ogóle w lecie nie widać.
No, w tej chwili kwitnące drzewa owocowe wskazują na to, gdzie były wsie, gdzie były zabudowania, a przecież my pamiętamy czasy, kiedy nie tylko te kwitnące drzewa, ale ruiny dawnych zabudowań, jeszcze z dachami krytymi słomą, jeszcze zabudowania gospodarcze, na przykład Porylnego, gdzie można było spędzić jeszcze noc pod dachem takich starych ruin budynków gospodarczych, świadczą o tym, że kiedyś było tu bujne życie.
Tak, ale <clears throat> pamiętamy takie wsie, na przykład mogę powiedzieć Skorodne, które wtedy chałupa przy chałupie stałe się szło z Lutowisk do Polany. No, była to dziwna wieś, gdzie w zasadzie stały domy, te chyże, okna były normalnie oszklone.
I, ale wieś była zupełnie pusta. Jedynie tylko jesienią można było tam zobaczyć dziki, które tam na tych jabłkach się żywiły. I później, no niestety, to wszystko zostało prawie że rozbierane. No, niewiele pozostało. Zaczęto chronić to no, zbyt późno. W zasadzie to, co zostało, to są już tylko resztki.
Niewiele osób podróżujących ciuchcią wyjeżdżającą z Cisnej wie o tym, że w Wysokich Bieszczadach na początku dwudziestego wieku jeździła inna kolejka. Jej trasa prowadziła z Sokolików Górskich do Ustrzyk Górnych. Kolejka przestała kursować w latach trzydziestych podczas Wielkiego Kryzysu. Do dziś jednak można po niej odnaleźć nasypy i filary mostów. Patrząc na pustą dolinę po wsi Berechy Górne, trudno sobie wyobrazić, że w latach trzydziestych dwudziestego wieku mieszkało tu ponad siedemset osób. Do tej pory na zboczach można rozpoznać terasy pól uprawnych. Aby umożliwić poznanie historii tego terenu, utworzono ścieżkę przyrodniczą. Naszą przewodniczką była Grażyna Holi z Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Razem odnajdywaliśmy pozostałości podworze i ślady domostw.
Zabudowania dworskie tu w tej części Berechów składały się z kilku budynków. Ten akurat największy budynek zamieszkiwany przez właścicieli. Z tyłu natomiast w górę potoku ciągnęły się zabudowania już gospodarcze z całym systemem piwniczek, w których przechowywano i rośliny okopowe, w których zapewne leżakowały wina gdzieś tam sprowadzone zza Beskidu. Jak też do, przypuszczamy, że świetnie też sprawdzały się jako dojrzewalnie serów, patrząc po tym całym takim właśnie systemie połączonych ze sobą piwniczek.
W Berechach Górnych zachował się też fragment bojkowskiego cmentarza. Na tej nekropolii uwagę zwraca nagrobek Chrycia Buchwaka, miejscowego kamieniarza.
Osobliwością tego właśnie pomnika jest to, że autor wykonał go sam dla, dla siebie. Składał się ten pomnik nagrobny właśnie z cokołu z piaskowca, na którym osadzony był żeliwny krzyż. Prawdopodobnie tak domyślamy się, gdyż nawet widoczne jest miejsce po krzyżu. Ciekawostką jest to, że posiada on symbole religijne z każdej strony tego cokołu, jak też bogatą inskrypcję.
Miejsca po dawnych mieszkańcach i ich siedzibach wskazują kwitnące drzewa owocowe. Bieszczadzkie doliny dzisiaj puste i bezludne skrywają pamiątki po dawnych mieszkańcach, Polakach, Rusinach i Żydach. Na terenie dawnej wsi Bukowiec odnajdujemy ślady domostw i żelazne krzyże, pozostałość po cerkwi grecko-katolickiej. W Bukowcu możemy także zobaczyć cmentarz, pamiątkę po walkach z okresu pierwszej wojny światowej. W niektórych dolinach, jak na przykład w Krywem czy Hulskiem, do dzisiaj możemy zobaczyć ruiny cerkwi. Oprócz kwitnących drzew ślady dawnych mieszkańców wskazują także kwiaty barwinka pospolitego i chabra miękkowłosego.
Kiedy przyjdzie lato, spokojne dotąd Bieszczady przeżywają najazd turystów.
No i wtedy ja nie chodzę po górach, bo z jednej strony lipiec jest przeważnie deszczowy, a wyjście szlakiem na Połoninę jedną czy drugą, czy caryńską, czy wetlińską, jest tak zatłoczony, że no po prostu nie warto.
Turysta, który przyjeżdża w Bieszczady w lipcu lub sierpniu, nie może uwierzyć, że w tych górach można w samotności podziwiać widoki połonin i cieszyć się wolnością.
Myślałem, że będzie dzisiaj dużo ludzi na szlakach, ale takich tłumów na szczycie najwyższej góry w Bieszczadach to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc.
Magia wysokiej góry, najwyższej w Bieszczadach, choć naprawdę Bieszczady są górami bardzo, bardzo małymi. I co gorsze, turysta jest zainteresowany najbardziej wyniesionymi miejscami, bo one są najbardziej atrakcyjne pod względem widokowym, ale właśnie tu, na tych najwyższych grzbietach, szczytach lokują się z kolei najwartościowsze zbiorowiska roślinne, bogate w gatunki wysokogórskie, alpejskie, w tym wschodniokarpackie.
Bieszczady są jednym z najbardziej unikatowych obszarów w całych Karpatach. Utworzono tu Międzynarodowy Rezerwat Biosfery Karpaty Wschodnie. Jego centralną częścią, najbardziej cenną ze względów przyrodniczych, jest właśnie Bieszczadzki Park Narodowy. Otulinę Parku Narodowego stanowią Park Krajobrazowy Doliny Sanu i Ciśniańsko-Wetliński Park Krajobrazowy. Po stronie słowackiej Międzynarodowy Rezerwat obejmuje Park Narodowy Połoniny, a na Ukrainie Użański Park Narodowy i Nadsański Park Krajobrazowy.
Większość turystów zawsze będzie przyjeżdżać latem i trzeba im coś zaproponować.
No, przede wszystkim trzeba wycieczki letnie rozpoczynać bardzo wcześnie, wczesną porą i wtedy nawet te zatłoczone normalnie miejsca mogą dać tyle atrakcji i przyrodniczych, i widokowych, że warto z nich skorzystać. Są to nie tylko spotkania ze zwierzyną, są to równocześnie mgły,
No tak, i zamiast chodzić tymi zatłoczonymi połoninami, to można zdecydować się na zwiedzanie krainy dolin.
spotkanie z wydrą, spotkanie z wężem eskulapem, spotkanie z ptakami przybrzeżnymi. To jest atrakcja.
Nawet najbardziej oblegane miejsca w Bieszczadach mogą być niezwykłe, jeżeli zobaczymy je rano lub wieczorem. Te zdjęcia powstały wczesnym latem nad Zalewem Solińskim. Proponujemy jednak, aby latem z terenów odwiedzanych przez tysiące turystów przenieść się do krainy dolin, gdzie ludzi jest mniej. Za to mamy dużą możliwość podejrzenia zwierząt i niezwykłych okazów roślin.
Bieszczadzkie doliny pocięte są gęstą siecią szlaków i stokówek, czyli leśnych dróżek, którymi można się poruszać rowerami czy konno. My wybraliśmy się pieszo, bo wtedy najłatwiej można zobaczyć życie lasu i fotografować ciekawe okazy motyli. Warto zawędrować do Doliny Wetliny, żeby zobaczyć jej przełom w rezerwacie Sine Wiry. Kilka kilometrów dalej zwiedzamy cerkiew w Łopience. Niegdyś było to słynne miejsce odpustowe, zwane Łemkowską Częstochową. Wędrując w stronę Zalewu Solińskiego przejeżdżamy lub przechodzimy koło kapliczki na stromym zboczu Solinki. Ponoć ufundował ją dziedzic, który wraz z powozem spadł ze zbocza i szczęśliwie ocalał. W kapliczce przez cały rok bez przerwy palą się świece. Wędrując krainą dolin mamy możliwość zobaczyć malownicze przełomy rzek. Nad Sanem, Solinką czy Wetliną często możemy spotkać czarnego bociana, czaple i inne wodne ptactwo.
Podczas wędrówek po Bieszczadach warto też zwrócić uwagę na bogactwo występujących tu bezkręgowców. W lasach bukowych spotykamy wielką osobliwość, nadobnicę alpejską. Bardzo ciekawe okazy to pięknie mieniący się biegacz zielono-złoty oraz masywny rohatyniec. W promieniach letniego słońca wygrzewają się liczne w Bieszczadach węże. Podczas wędrówek możemy zobaczyć zarówno żmije, jak i zaskrońce, rzadkie eskulapy oraz padalca, beznogą jaszczurkę przypominającą węża. Letnie wieczory najlepiej zarezerwować na wizyty u bieszczadzkich artystów. Tworzone przez nich biesy, czady i dusiołki kuszą turystów, aby zajrzeli do bieszczadzkich knajpek i uczestniczyli w imprezach. Najważniejszą z nich jest organizowany w Górnej Wetlince Festiwal Bieszczadzkie Anioły.
Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś ich bratem. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś ich bratem.